Nie, mówcie coś, bo mnie ta cisza przeraża, słuchajcie. Nie, no...
Co chcesz wiedzieć, pytaj się. Co cię interesuje?
Ale to nie ma nic, Tomek, no to wychodzi, że to nie ma nic. Ani profesjonalizmu, ani budowania relacji, niczego. Boże, żeby to nie był potem kok weselny.
Ale jazda, totalnie nie wiem, co się dzieje z moją głową. Nie oszczędzasz, bracie.
No ale to jest szkoła taka, że im więcej lakieru, tym lepiej. To mi się nie podoba.
Mhm.
Mega mnie to stresuje, naprawdę.
Czas.
Minął. Dość już, dość. Dość, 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 dość. Stop!
Już zdejmujcie płachtę, to jest masakra.
Jest dyskomfort. Więc odsłonimy ciebie teraz, zobacz, a was prosimy, żebyście opuścili zaraz salon.
Możecie. Mhm.
Prosimy o pierwsze wrażenia.
Myślałam, że trochę będzie tutaj luźniej. Już dawno nie miałam tak puszczonych włosów, aż tak i one są faktycznie długie.
Niech już nas zawołają.
W ogóle, no.
A ja zamarznę zaraz i z nerwów, i z zimna.
Podjęłaś już werdykt?
Ogłaszamy, tak? Iść po nich?
Tak.
Czy Kuba i Kasia są gotowi, by usłyszeć prawdę?
Czy wy jesteście zadowoleni z przebiegu całej waszej dzisiejszej wizyty?
Tak.
Czyli nic byście w niej nie zmienili i wszystko jest tak, jak byłoby każdego dnia, tak?
Tak.
Julia?
Na pewno? Tak by było każdego dnia? Nie udało się. Żartowałam! <laughs> Żartowałam!
Brawo!
Ciśnienie się podniosło. Łzy poleciały.
Jak zwykle.